Siema, w tym filmiku zaprezentuję Team Pure Saiyan, oczywiście nadal z zaznaczeniem na LR, Caulifle i Kale. Tak wygląda Pure Saiyan. Chciałem troszeczkę inny zrobić, żeby to był jakiś support, ale stwierdziłem, że... Czy stwierdziłem, no zobaczyłem, że nie mam medali na awakenowanie Paragusa. Więc wyszedł taki team. No i mamy prawie 500 tysięcy HP, co jest wynikiem super, super i no wysokim, bardzo wysokim, bardzo wysokim, nie ma co mówić. Wybrałem na lidera sam AGL Vegety, bo mam go w 7 kopiach. <laughs> Mam go na full hidden potencjał, jeszcze dwie albo trzy karty leżą sobie. Na frienda wybrałem tego, który się transformuje. Nie wiem czemu. Często widzę, że ludzie bardziej wolą go użyć na lidera niż niebieskiego. Ja wolę niebieskiego, ale po prostu, żeby było troszeczkę inaczej, wybrałem coś takiego, tak? Już mamy pierwszy problem, nie mamy dostatecznie dużo ki. Nie mamy dostatecznie dużo ki. Jak wy się w ogóle linkujecie? Wy się linkujecie fajnie, więc nie chcę was rozłączać. Co ja mogę zrobić? Niech będzie. Kaioken Goku niech sobie odpoczywa. A tutaj niech oni się wykażą. SSJ3 Goku to już wiem, że mam olbrzymi damage. Już go tyle razy widziałem, jak bije 1,7 miliona. W tym drużynie ile może być? 1,86. No, potężne obrażenia. I no nie, no potężna postać, to nie ma co, potężna postać. Ten 1,5 to też jest bardzo dużo, on tam chyba też ma, nie pamiętam czy od samego początku, jego damage zależy od orbów, trzeba zobaczyć, czy dopiero, ale nie, on chyba od samego początku już sobie zwiększa atak w zależności od złapanych orbów. Zobaczymy gościa. Zobaczcie. No od razu za każdy orb ma więcej ataku, więc to też jest fajna opcja, on już sobie jeszcze zwiększa def na stałe, więc na Legends Goku to jest super opcja. Tutaj defensywy mało mają te postacie. Tutaj LR Goku SSJ3 to jest taka bardzo dobra karta, on mi się super podoba, leader skill super, ogólnie obrażenia super, ale zanim defa sobie tak nastakuje do normalnego poziomu, to trochę mija. Nie powiem, żeby miał, nie no ma stosunkowo mało, wiadomo, nie może postać robić wszystkiego, a i tak dużo <laughs> robi. Nie wiem, zobaczymy tak, bo chcę tego Broly'ego też, no zobaczyć, jakie on obrażenia robi, bo na przykład Pure tego AGL Vegeta też już widziałem tyle razy. 2,2 miliona. No i to jest solidny damage, nie? Ta animacja też mi się zawsze podobała. Chociaż tu bardziej wolałem jego super atak niż ultra. Ale no, może być. Może być.
Broly 1,1 miliona. To nie jest, no dużo mniej, tak? Dużo mniej niż reszta, ale on bije wszystkich przeciwników. Na Dokkan Eventy to nie jest jakiś wow, bo rzadko mamy kilku przeciwników, ale chciałem go użyć, bo czemu nie? Czemu nie? Trzeba korzystać, no, żeby ta gra była ciekawsza, z jak największej ilości tych kart. On sobie jeszcze tam defa, niech zestakuje i patrzymy co dalej. Tego eventu dawno nie grałem, powiem wam. No w ogóle te Dokkan eventy raz na jakiś czas fajnie sobie powtórzyć, nawet jak nie są potrzebne. Wy chyba lepiej jak ty tu będziesz. Ty rób super. A ty przez moją nieporadność nic nie zrobisz, bo zabrałem wszystkie ki dla LR-ki. A Goku po otrzymaniu dwóch ataków robi milion. Mało. Mało, no nie tak mało, ale dobra, to jest dopiero drugi otrzymany atak i jego pierwszy super atak. On po każdym super ataku sobie zwiększa atak, więc jak się pojawi drugi raz, już będzie dużo lepiej. LRK 1,5 miliona. Solidnie, solidnie. I dodatkowy. I super ataku dodatkowego nie będzie, ponieważ gość przeciwny no, jest hybryd Saiyan, więc to nie jest ani... No nie jest w kategoriach, które dają LRC nowy atak. Tu się transformujemy, no tu też się transformujemy i to jest super, bo właśnie bijemy jeden target dużo większymi obrażeniami i kilka razy, więc to jest fajne. A nie, że wszystkich, bo i tak wszystkich nie potrzebujemy. LR Goku też się tutaj chce pochwalić swoim damage'em, niech robi.
手加減はいらねえ。今度の俺はちょっと強えぜ。奪い、ハメハメ。ああ。
No i spoko. Lubię tą animację, fajnie. Ale my i tak zrobimy coś takiego. O nie, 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 nie. Ujujku, już bym źle kliknął. Te niebieskie zostawimy LRC. Nie zobaczyłem, ile on ma teraz defa, no ale AGL na TK mi za bardzo nie będzie potrzebny. Ten 1,6 miliona. Dobry, solidny damage. Bardzo dobry i solidny damage. Fajnie, że on sobie od ilości złapanych orbów zwiększa ten atak. Niebieski, można powiedzieć, że niebieski jego super atak będzie, nie wiem, podobny albo mniejszy, ale on jeszcze może zrobić dwa dodatkowe ataki, więc to też jest jakiś damage do przodu. A tutaj co? A tutaj wjeżdżamy. Broly, dodatkowy atak, czemu nie? O nie, i Kameha na nas leci. Ale walka Broly versus tamci. No i znowu 2,2 prawie miliony. Solidnie.
No i mamy ich. Jeszcze jeden chyba etap czy dwa. Jeden czy dwa. A, już nie pamiętam. No, wychilujemy się, żeby nie było jakichś tam dziwnych rzeczy. Bo tu może być nie bardzo. Wiecie co? Nie, no to nie byłoby mądre. No jeszcze mało. Niech on sobie stakuje atak, niech defa też sobie stakuje. <clears throat> No i coś takiego gram. Kaioken Goku nie wiem, czy już będzie miał max atak z stakowania ataku defa po tym, co teraz otrzymał. No ale on i tak sobie na stałe po każdym super ataku stakuje, więc no. Też HP mógłbym zbić, żeby on miał aktywowaną swoją tą dodatkowy atak, to by było fajne, ale trochę zbyt niebezpieczne mogłoby być. O, już sobie nastakowałem na max. No nie chcę paść, nie chcę paść. Niby staminy mam, dzisiaj za bardzo nie mam też weny na co ją zużyć. No tak to jest czasem w Dokkanie, że jest albo wszystko do farmienia, że brakuje tej staminy, albo na siłę się coś gra, żeby ją zużyć. Może zrobisz unik? Nie, solidnie przyjmiesz na siebie Kameha. Tak myślałem. Coś nie chcę. O, wreszcie unik, ale coś rzadko ona robi u mnie uniki. Bardzo to jest dziwne, bo może sobie nastakować aż do 66%. Wiadomo, ten na początku ma 0, potem 6, no z każdym kolejnym atakiem masz 6% do przodu, więc to troszeczkę trwa, zanim tam chociażby 30%, no to jednak już te 5 ataków potrzebuje zrobić, to jest no czasem więcej tur potrzeba niż tylko jakieś tam 3 rundy jej pojawienia się. Ile on ma defensywy? Całkiem spoko. Transformujący się Vegeta ma spoko. Kurde, coś mam katar. Więc tak co chwilę mikrofon wyciszam. Broly. 1,5 miliona.
Z tym supportem muszę zagrać Pure Saiyan kategorię, tym Paragusem. On daje aż 40% atak def, więc to może być solidny support. Sam, jeżeli gramy na Pure Saiyan przeciwnika, też ma jakiś atak. Ale nie jestem aż tak fanem supportów. Wiem, jak dużo oni potrafią dodać obrażeń do innych dla swoich sojuszników, ale to przeważnie nie ma znaczenia, bo on mniej zaatakuje, a jeszcze on więcej obrażeń otrzyma, więc to tak nieraz. O nie. O nie. O nie, przegrałem. Ale lipa. No. Dawno czegoś takiego na wizji nie było. Powiem wam, że dawno. Dlatego na tym evencie fajnie użyć Ashera, zanim oni odliczą do zera. No ale cóż, pokazałem drużynę, tak? O to chodziło. Tak jak mówiłem, staminy i tak mam za dużo, więc nic się nie stało. Wam dziękuję bardzo za obejrzenie i życzę miłego dnia.